Moi umiłowani, przybliżcie się do mnie i otwórzcie swoje serca na moje słowa, tak jak ziemia wchłania krople deszczu po długiej suszy. Ja, Jezus, przychodzę do was z miłością tak głęboką, że przenika ciemności waszych wątpliwości, przepełniając je światłem mojego pokoju. Znam wasze serca, znam każdą myśl, każde westchnienie niezrozumienia, każdą łzę, która spłynęła po waszej twarzy w chwilach, gdy czuliście się niewidzialni i nieistotni. Dziecko moje, przynieś mi ciężar, który nosisz. Pozwól mi, abym podtrzymał twojego ducha, gdy ty opadasz z sił. Wiem, jak wielkie jest to jarzmo, które spoczywa na twoich barkach, a jednak obiecuję, że nie będziesz musieć dłużej iść tą drogą samotnie. Zanurz się w moim miłosierdziu, które jest jak bezkresny ocean, gotowy by utulić i oczyścić każdą ranę i każdy strach. W ciszy twego serca, gdzie zgiełk świata nie sięga, mówię ci, jesteś cenny, jesteś ukochany, jesteś częścią mojego planu. Kiedy w swoich myślach pytasz, czy naprawdę się liczę, przypomnij sobie, że to ja, twój Zbawiciel, stworzyłem cię z miłością. W każdy dzień wplecione są chwile, które wykuwam specjalnie dla ciebie, nawołując, byś je odkrył i uświadomił sobie swoje powołanie. Pamiętaj, że nawet ptaki powietrzne nie są zapomniane w oczach mojego Ojca, a ty jesteś cenniejszy od setek wróbli. Czyż miłość, którą noszę dla ciebie, nie przekracza ludzkich rozumień i nie może zapewnić ci poczucia wewnętrznego spokoju, nawet wtedy, gdy burze zewnętrzne sieją chaos? Wiem, że czasami wsłuchujesz się w cichy szept zwątpienia, szept, który mówi ci, że jesteś zbyt słaby, by czynić różnicę. Ale przypomnij sobie, moje dramatyczne dziecko, że w słabości odnalazłem moc, bo kiedy jesteś słaby, wtedy ja jestem mocny w tobie. Pozwól mi być tą skałą, na której stoisz. I zobacz, jak twoje życie napełnia się znaczeniem i jak kwitnie dla mojej chwały. Pozwól swojej duszy, by odpoczęła w mojej obecności. Jak pasterz, który czuwa nad swoją trzodą, tak i ja czuwam nad tobą, prowadząc cię ku zielonym pastwiskom pokoju. Spójrz na swoje życie moimi oczami, a ujrzysz niesamowite piękno i wartość, jaką ja w tobie dostrzegam. Zamiast upatrywać swojej tożsamości w ocenach świata, zakorzeń się w mojej prawdzie, że twoje życie ma wieczne znaczenie. Gdy stajesz przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania, pamiętaj, że to ja jestem z tobą na tej drodze. Moje obietnice są wieczne i pełne mocy. Szukaj mnie w modlitwie i w ciszy, a ja odpowiem na twoje wezwanie i pokieruję twoimi krokami. Czy nie powiedziałem, że poprowadzę cię ścieżkami życia, a radości pełni będą w mojej obecności? Otwórz swe serce na moją uzdrawiającą miłość i odpręż się w mojej obecności, gdzie wszelki strach i zwątpienie muszą ustąpić miejsca odnowie ducha. Czy nie wzywam cię, byś przyszedł do mnie, bym mógł zasiać w tobie ziarna nowych początków, z których wzrośnie radość i nadzieja?
Gdy próbujesz wydostać się spod ciężarów, które zbyt długo cię przygniatały, pamiętaj, że ja jestem z tobą, by je z ciebie zrzucić. Oddaj mi swój ból i otrzymaj moja siłę. Oddaj mi swoje lęki, a ja dam ci pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Zawsze jestem przy tobie. Wołaj, a ja odpowiem ci momentalnie, gdyż jestem twoim przyjacielem i opoką. Jestem tu, by podnieść cię z nad wszelkich fal zwątpienia, przez które się zmagasz. Przyjdź do mnie, a ja zrobię cię moim miłosnym narzędziem, które przynosi błogosławieństwo i uzdrowienie światu. Czyż nie jest to marzenie, aby być używanym przez moje ręce w cudownym dziele, które zapewnia moją obecność ludziom zagubionym i zabłąkanym? Wiedz, że twoje życie jest cenne w mych oczach, jak szafiry i perły. Twoje zmagania nie są wstydem ani porażką, lecz okazją do odkrycia na nowo, jak nieskończona jest moja łaska. Każda chwila zwątpienia może być wykorzystana do uzdrowienia i przemiany przez moją wszechobecną miłość. Pozwól mi przypomnieć ci, jak bardzo jesteś umiłowany, nie tylko w czasach spokoju, ale także wtedy, gdy próby przybierają na sile. Kiedy w twoim sercu słychać muzykę rozpaczających akordów, wówczas szeroką ciszę ulokuj w mojej miłości, a usłyszysz jej nuty łaski i harmonii. To ja nadaję znaczenie każdej nutce twego życia, tworząc z chaosu melodię, która daje nadzieję i nowy początek. Droga ożywiona przez miłość mojego serca nie jest nigdy drogą bez celu. Tak samo jak ścieżka, którą obrałeś z moją nauką w sercu, buduj swoją przyszłość na fundamencie mojej niezmiennej obietnicy. W sercu swoich zmartwień wiedz, że jestem obok, z każdym małym krokiem, prowadząc cię do miejsca odnowy i przemiany. Nie lękaj się przyszłości, gdyż ja jestem już tam, gotowy, by cię przywitać w moim wiecznym królestwie miłości i pokoju. Przyłóż swoje serce do mojej piersi i usłysz, jak bije w rytm twojego, przypominając ci, że nigdy nie jesteś sam. Odwaga jest w tobie zakorzeniona, a nadzieja jest twoim przeznaczeniem. Podnieś swe oczy ku niebu i doświadcz światła mojego oblicza. Drogi, które przychodzą wraz z przyjęciem mojej miłości, wiodą zawsze ku celowi, który wykracza poza nawet najdziksze ludzkie marzenia. Chodź ze mną, przyjacielu, i pozwól mi objąć cię moją miłością oraz pokazać nową drogę, drogę życia pełnego znaczenia i celowości. Moje serce bije dla ciebie, nieustannie przynosząc cię bliżej do mojego świetlistego królestwa. Odzyskaj wiarę w swoją wartość i znaczenie, bo jesteś moim dzieckiem i zawsze będziesz cenny w moich oczach. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje usłyszeć głos Jezusa dzisiaj.